Oho, mam dość. Mamy tutaj około siedemset dislike'ów. No ale jest pozytywnie, bo jest o więcej pozytywnych. Więc nie ma co się poddawać. Szczerze to nawet wyszło. Nie boli mnie słuchanie tego, wręcz przeciwnie. Nawet to siada. No i super. Posłuchajmy te, tego, tego bęgra. Aha. Problem. Znowu mamy Warszawę. Niesamowite miasto. To jest jedyne miasto w Polsce. Siri, dziękuję bardzo za gifta. Warszawa, jedyne miasto w Polsce. Aha.
Toniemy w kłamstwach. Czuję, że żyję, no serio to prawda. Na moją szyję założę diamenty. Będziemy tonąć w jebanych bogactwach. Nie sprawdzam, co mówią o mnie. Robię ruchy, to money moves. I just cop a new whip. Gwiazdy świecą jak wielki wóz, mam dość. Gwiazdy świecą jak wielki wóz, mam dość.
Chcesz powiedzieć, że to wszystko to są prawdziwe diamenty, tak?
Prawda. Na moją szyję założę diamenty. Będziemy tonąć w jebanych bogactwach.
Eee, czyżby to był e, najpopularniejszy sklep z biżuterią w Polsce? Z cyrkoniami?
Nie sprawdzam, co mówią o mnie. Robię ruchy, to money moves. I just cop a new
Nie, dobra, szczerze powiedziawszy, nie. Kurwa, ja tego nie ogarniam, nie? Na chuj taki, na, na chuj taki chain założyć yy, ob, obstawiony, kurwa, tymi błyskotkami, jak to nawet nie jest, kurwa... To tak kiczowato, kurwa, wygląda, nie? Nie wiem, nie, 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 nie wiem. Nie ogarniam tego. Moim zdaniem lepiej by wyglądało, jakby to było ze stali nierdzewnej, bez tych, kurwa, błyskotek. Bez tych, kurwa, błysk błyskotek.
whip. Gwiazdy świecą jak wielki wóz, mam dość.
Ja noszę na przykład. Chociaż nie, teraz na sobie mam, widzowie, srebrny akurat. Ale zobaczcie, jaki mini mam. Mam taki mały, mam, to jest w ogóle, nie widzicie, co to jest, ale to jest, mm, to jest taki na zamówienie. Mm, mamy taki matching z Zuzą. To jest taki, takie serce z wieloma oczami i on trzyma takie serce z takim czerwonym kamieniem. I to jest srebrne. I sobie to zamówiliśmy. Ręcznie robione to jest w ogóle. A pokażesz swojego? To pokażę. To jest ręcznie robione, ręcznie robione przez takiego...
Nie jest nabykane pyzami. Poczekaj, pokażę wam, jak wygląda. Taki, no z takiego trochę, że tak powiem, czekaj, będzie widać w ogóle? O. Taki ziomek z oczami, creepy trochę i trzyma łapami serce takie z czerwonym kamieniem. Taki kurwa, i koronę ma.
W oryginalnej wersji to ręce Michała zgniatają mi głowę przy kolejnej
O tak, w oryginalnej wersji to ja zgniatam głowę Zuzi. No, taki, taki, taki sobie. I to ze sreberka jest i fajne. To lepiej takie coś mieć niż kurwa człowieku. A ile takie coś kosztuje? Ile to kosztowało? Jedna sztuka?
dwieście?
A nie sto dwadzieścia? sto dwadzieścia funtów chyba.
Jedno jest pewne.
No.
Lepsze niż kurwa mieć yy, matching yy, pierścionków Pandory albo coś takiego.
No. No, no, to prawda. sto dwadzieścia funtów, ale to widzowie z, to nie jest tego, to nie jest widzowie, e, to nie jest fabry, to gościu robi ręcznie, wiecie? To tylko parę wyszło, chyba cztery sztuki były tylko, pięć sztuk chyba zrobionych. E, ro, gościu to robi ręcznie w ogóle w Anglii, e, w Londynie i on to zajebiste robi rzeczy w ogóle, różne łańcuchy, jakieś takie właśnie em, z ciekawymi różnymi y, tymi motywami.
Gwiazdy świecą jak wielki wóz, mam dość.
Zajebista nuta, widzowie!
Gwiazdy świecą jak wielki wóz, mam dość. Nie chcę się już bać, znowu chcę się budzić, bo przepracowuję strach. Dobrze wiem, że to nie żarty, oczy nie kłamią, ja widzę to jak ty. Pomyliłam parę dróg, zostawiłam
Zajebista nuta, widzowie! Nigdy takiej klubówki nie słyszałem. Mam nadzieję, że będzie hulać w warszawskich klubach.
na nim parę słów za dużo. To nie miłość aż po grób, tylko
To ta typiora, to ta typiora, co? To ta typiara z Goats? No tak, Lily Mołczanow była w Goatsach w poprzednim odcinku.
miło było, ale
Przepraszam, teraz słucham Lily Mołczanow.
Właśnie powiedzieć coś ważnego.
No co?
Że zmieniasz imię, zmieniasz
Zmieniasz imię, zmieniasz fryzurę i robisz klubówkę, nie?
Kurwa ja pierdolę, ale sraka.
No, też mnie to rozpierdala, że ona zmieniła specjalnie imię, powiedziała, że zostaje raperką i kurwa wypuszcza klubówkę. Nie wiem, to jest dla mnie popierdolone.
zabiera dla y, prawdziwego króla klubówek miejsce, czyli dla Meduski.
Dla Meduski zabiera, właśnie, miejsce dla Meduski kradnie, kurwa. Tylko Meduska może robić klubówki w Warszawie.
wyszło głupio.
Toniemy w kłamstwach. Czuję, że żyję na serio, to prawda. Na moją szyję założę diamenty. Będziemy tonąć w jebanych bogactwach. Nie sprawdzam, co mówią o mnie. Robię ruchy, to money move.
Nie sprawdzam, co mówią o mnie. To chyba o mnie, widzowie. Bo wiecie, sprawdzam, wiecie ten tekst z TikToka.
O M G, stinky cheese, yikes!
Co mówią o mnie, ja mówię o innych. Wiecie, o co chodzi, nawiązanie, Young Multi reference.
I just cop a new whip. Gwiazdy
I just cop a new whip, czyli po, po polsku, widzowie, bo wiecie, ona jest z wielkiego miasta, gdzie mówi się po polskiemu i po angielskiemu. To chodzi o to, że mm, właśnie kupiłam nowy samochód. Mm.
świecą jak wielki wóz, mam dość. Gwiazdy świecą jak wielki
W Sokołowie też się tak mówi? O, to ciekawe.
wóz, mam dość.
Ja nie wiedziałem.
Gwiazdy świecą jak wielki wóz, mam dość.
Wow, mega. <laughs> Mam nadzieję, że tylko pod klip, kurwa.
Gwiazdy świecą jak wielki wóz, mam dość. Gwiazdy świecą jak wielki wóz, mam dość.
Ważne pytanie: lepsze czy gorsze od Natsu?
Eee, nie. Nie gorsze od Natsu uważam. Uważam, że jest to lepiej zmiksowane i bardziej w głos się wplata w to. Eee, uważam, że piosenka Natsu jest gorsza. Ale to jest, mordo, jak wybieranie pomiędzy sraczką a zatwardzeniem. Rozumiesz, o co chodzi? Eee, więc to, to jest kwestia tego, więc to ani to, ani to, ale po prostu... Dobrze, można za porównanie, tak? Nie, nie, oczywiście nie uważam, że Lily Mołczanow czy tam Natsu to sraka albo gówno. Natomiast muzyka, no nie jest najlepsza dla mnie, nie? No mi się nie podoba, tak? No nie, no słaby numer, no nie podoba mi się ten numer. O, czekam na opinię Multiego, bo nie mam własnej i dlatego Rimpi to robię dla ciebie, tak? Ciężko pracuję na to, że właśnie codziennie, znaczy trzy razy w tygodniu odpalać streama i jak męczennik właśnie robić to, tak? Kuć żelazo póki gorące, tak? Dla ciebie właśnie robię tę recenzję. Bardzo się cieszę, że czekasz na nie.
Ta czarna jest.